Nawet prowadzący się nie spodziewał, że beka z Madek będzie niekończącym się perpetuum mobile. Dzięki za poprawienie humoru na ten ciężki poniedziałek. Żyję dla tej serii. Za tę serię zapamiętam cię bardziej niż godzinę papieża. Dzień dobry moi mili, witam was w czternastym odcinku Beki z Madek historii internautów, w którym przeczytam wam kolejne ciekawe madeczkowe historie. Jeśli nie znasz jeszcze Beki z Madek, a chciałbyś się zapoznać, to tutaj podrzucam kartę z playlistą ze wszystkimi odcinkami. Zapraszam. No i jeśli jesteś tu pierwszy raz i jeszcze nie subskrybujesz kanału, a chciałbyś być na bieżąco z filmami, to koniecznie zostaw suba teraz. Pamiętajcie też o szybkich dwóch tysiącach łapek w górę po kolejny odcinek, a teraz
Zaczynamy!
Ja mam pecha do madek z bąbelkami. Po godzinach pracy dorabiam sobie u znajomego w serwisie komputerowym. Jakieś dwa trzy tygodnie temu, gdy już serwis miał być zamykany, weszła ona, cała na biało, madka Polka, a za nią Seba z bandą bąbelków w wieku około dziesięć, siedem i cztery lata. Rzucają laptopa na stół i że mamy naprawić. I to dziś, bo mały Brajanek chce dziś jeszcze grać. Kolega mówi, że dziś już nie da rady, bo zamyka, a po drugie nie wiadomo, co się dzieje z laptopem i że możliwe będzie, że nie mamy części i że prosi przedstawić sytuację, co się dzieje. Sebix trochę ochłonął i mówi, co jest nie tak. Cała obudowa do wymiany, matryca i nie wiadomo co jeszcze, bo Brajanek przegrał w grę i zaczął rzucać sprzętem. Mówimy, że laptop stary i że koszt naprawy przewyższa cenę sprzętu, ale Seba, że robić. Kolega zrobił wstępną wycenę, dodając, że zobaczymy, czy coś jeszcze jest uszkodzone i że będziemy się kontaktować. Seba jako hrabia pięćset plus mówi robić, na koszty nie patrzeć i to jak najszybciej. Pech chciał, że robota padła na mnie. Części doszły, laptop naprawiony, udało się zmieścić w planowanych kosztach i po dwóch dniach laptop był do odbioru. Kontaktujemy się z Sebą, że może przybyć swym rumakiem z bawarskiej fabryki po sprzęt. Mijają godziny, Seby nie ma. Mija jeden dzień, drugi, po sześciu dniach Seba się zjawia wraz z latoroślą i Karyną. Kolega mówi, co wymienione itp., aż tu nagle huk, jakby ktoś petardę wrzucił do salonu. Sebiksowa latorośl, goniąc się, przewróciła gablotę z kartami graficznymi, wszystko zniszczone, straty w tysiące. Sebix, gdy to zauważył, złapał laptopa i ucieka z salonu prosto do auta i rusza z piskiem opon. Dobrze myślicie, matka i bombelki zostały z nami. Kolega długo nie myśląc chwyta za telefon i wzywa policję. Karyna w tym momencie się odpaliła i początkowo próbowała wziąć nas na litość, że to dzieci itp., ale kolega twardo rozmawia ze sto dwanaście. No to Karyna zaczęła grozić, że Seba wróci i wtedy zobaczymy. Nadal bez skutku, ale gdy doszła do momentu, gdzie proponowała nam seks za to, że odwołamy policję, musiałem wyjść na zaplecze, żeby nie wybuchnąć śmiechem. Przyjechała policja, spisała zeznania, sprawdziła monitoring. Sprawa trafi do sądu, ale najlepsze jest to, że Seba w trakcie ucieczki zatrzymał się na barierce, kasując auto, a gdy przyjechała policja, to był agresywny i rzucił się na policjanta, a w dodatku był pod wpływem. Kurtyna. Sytuacja miała miejsce jakiś czas temu. Pracuję w K F C i dwa tygodnie temu mieliśmy ostatni dzień wtorkowego kubełka, co oznaczało w p***u duży ruch. Miałam ranek i dzień mijał szybko. Ja głównie na kasie stałam, koledzy wydają zamówienia, menadżerowie robią kubełki itd. Generalnie po kilku godzinach czas oczekiwania na zamówienie to było już pół godziny. Ja oczywiście informuję klientów o tym i ci reagują bardziej lub mniej normalnie, aż w końcu pojawiła się ona, matka z dwoma bąbelkami. Ja się witam i ona mówi: poproszę wtorkowy kubełek, ale zamiast ostrych kawałków to same łagodne. To ja jej tłumaczę, Że niestety w tym kubełku tylko dwa kawałki są łagodne, że te kubełki robimy hurtowo jak leci i dlatego w kwestii mięsa nie można zmieniać i tak dalej. Ona zdenerwowana, że jak to, że ona ma dzieci i chce łagodne. To ja jej mówię, że mogę łagodne kawałki sprzedać na sztuki, a jak chcę kubełek własny stworzyć, to tylko przy kiosku można. Matka coś tam pomarudziła, ale powiedziała, że okej, niech będzie wtorkowy i mówi mi, co tam chce i tak dalej. Wtedy ja ją informuję, ile będzie wynosił czas oczekiwania i się zaczęło. To jak ryknęła jest aż niezwykłe, że jak to, tak długo biednym dzieciaczkom każemy czekać, że ona na skargę do menadżera pójdzie i tak dalej. Menadżer sam przyszedł, jak usłyszał wycie tego orka i pyta, o co cho. Babka mówi, a on tłumaczy, że jest to spowodowane dużą ilością zamówień, że przygotowanie kury trwa dwadzieścia minut i tak dalej. Matka czerwona, bombelki ryczą jak nie wiem co, reszta klientów i pracowników albo beka, albo nie ogarnia, co się dzieje. Babeczka bierze dzieci, mówi, że jesteśmy okropnymi oszustami i ona napisze o tym w recenzji i se poszła. Reszta dnia minęła względnie spokojnie. Ja też się podzielę. W poprzednie lato chciałem zarobić na telefon. Znalazłem pracę w miejscu, gdzie przyjeżdżają całe rodziny w dużej ilości. No pewnego pięknego dnia zostałem przydzielony na stanowisko z dmuchańcami. trzydzieści stopni, woda, wiaterek, całkiem znośny dzień, aż widzę ich. Karyna na oko dwadzieścia pięć lat i Seba trzydzieści. Widać, że lubił białe ścieżki górskie. Myślę, oho, coś się odwali. Dzieci skakały z takiej sporej zjeżdżalni, więc upominałem je ze względów bezpieczeństwa. Po piątym razie kazałem Brajankowi zejść, bo jego młodszy brat się uspokoił, a ten leci do Seby, że zły pan mu nie pozwala. Seba przyszedł i pełny jadu mnie wyzywa i zaprasza na solo. Ja mu grzecznie odpowiadam, że podziękuję. Miałem wtedy sto osiemdziesiąt sześć i osiemdziesiąt kilogramów i ćwiczyłem, więc nie, że się obsrałem. Na moje szczęście pojawił się kolega, który robił tam na stałe i był od takich rzeczy do naprawiania. dwadzieścia siedem lat. Podchodzi, Seba się ogarnął, jednym słowem spokój. Mija piętnaście minut, a ten młodszy, mama, siku. Matka poszła z nim za tą zjeżdżalnię i tam rozbiera Sebę juniora. Pytam się, co pani robi, toalety są dwadzieścia metrów stąd w dół, a ona, że Kacperkowi się chce, to robi. Tego było za wiele. Zadzwoniłem po kierowniczkę, która była stanowczą babką. Zanim przyszła, Seba znów się wygrażał, że o chuj mi chodzi. Kierowniczka przyszła, op***ła ich i powiedziała, że jeszcze jedna skarga, a opuszczą teren obiektu. Poszli na inne atrakcje, odgrażając się opinią w internecie. Koledzy opowiadali, że na innych atrakcjach też odwalali dziwne akcje. Zanim historia się rozpocznie, muszę wytłumaczyć, czym mniej więcej zajmuję się w czasie wolnym. Otóż mam za przeproszeniem pier***ca na punkcie średniowiecznej walki, nauczyłem się walczyć mieczami, toporami, strzelać z łuku, rzucać toporkami. No ogólnie każdy rodzaj średniowiecznego w Oczywiście z tego samego powodu wydaję astronomiczne pieniądze na broń, bo nie mam zamiaru bawić się plastikowym czy metalowym szajsem, tylko ładnym, niestety drogim metalem. Skoro już to wiemy, to przejdźmy do rzeczy. Maksymalnie skracając, jak to się zaczęło, mam kolegę w Radzie Miasta i na jakiś tam festyn na kiju poprosił mnie, żebym pomachał trochę bronią na pokaz, żeby to starsze dzieciaki na chwilę przestały biegać. Oczywiście przyjąłem propozycję, ale miałem swoje warunki. Jednym z nich było to, że w wyznaczony przeze mnie obszar nikt nie miał wchodzić. Wiem, że może brzmi to, jakbym udawał wielkiego celebrytę, do którego nie wolno nawet podchodzić, ale jak zdacie sobie sprawę, jak długa jest broń, jakiej używam, to zrozumiecie, dlaczego nikt nie miał podchodzić. Porozstawiałem sam pseudopłotek z drągów i sznurka i powywieszałem tabliczki, że nie wchodzić, bo ostra broń. Wszystko idzie ładnie, pięknie, mam zwelhander w dłoniach, dwuręczny miecz o zasięgu do nawet dwóch metrów, no i sobie macham i tłumaczę, co czym jest, finty, parady, bloki i tak dalej, i tak dalej.
Aż tu nagle przy jednym obrocie jakiś dzieciak o mało co w łeb z klingi nie dostał. Oczywiście broń poleciała w niebo, aby w niego nie trafić i mieczem rzucam o ziemię i łapię bachora za ramię i drę mordę, że co on tu robi i czemu tu łazi. Oczywiście żadnych tłumaczeń, tylko mały wryk. Ja już wkurzony, bo nie dość, że prawie dzieciaka ukatrupiłem, to mnie dodatkowo z rytmu wybił. Po prostu wyprowadziłem go za mój obszar i kazałem iść do matki. Jak się okazało, była to zła decyzja. Matka przyszła do mnie z mordą, dlaczego straszę jej bąbelka. No to nie przebierając w słowach, mówię, że dzieciak prawie łeb stracił, bo się zachować nie potrafi i chodzi tam, gdzie nie trzeba. Matka oczywiście, że to wszystko moja wina, a że nie chce mi się z nią kłócić, to mówię, że ma spadać i nie przeszkadzać. Matka jednak miała inne plany. Otóż w ramach rekompensaty zażądała, żebym zawalczył w ramach jakiejś zabawy dla bachora z nim na miecze. Odmówiłem z kilku powodów. Po pierwsze, nie wiem, czy dostanie z cztery kilo stali będzie dobrą zabawą dla może siedmiolatka. Po drugie, broń, którą miałem, była pokazowa, nie pojedynkowa. Jaka różnica? Inne wyważenie i przede wszystkim pokazowa jest ostra. Po trzecie, nie miałem ani swojej zbroi, do takich pojedynków należy mieć pełną, żeby po prostu nie kopnąć w kalendarz w środku walki, a tym bardziej nie miałem zbroi dla takiego bachora. I po ostatnie, po prostu mi się nie chciało. Oczywiście matce się nie spodobało i zaczęła grozić, że mam jej słuchać albo poniosę konsekwencje. Grożenie typowi z dwumetrowym mieczem w rękach nie jest najlepszym pomysłem, ale no niech robi co chce. I że w tej chwili Brajanek ma dostać miecz do ręki. Tłumaczenia o wadze mieczy na nic się zdały. Już mając jej dosyć, mówię w dosadnych słowach, że jeszcze raz mi zagrozi albo będzie mi rozkazywać, to własnoręcznie wyrzucę ją i jej bachora poza wyznaczony obszar. W czasie jakiego matka zajęta była darciem się na mnie, bachor dorwał się do stojaka na broń i oczywiście, jako że przypominał mu drabinę, postanowił się na nią wspiąć. Oczywiście poległ szybko i wywrócił wszystko. Jakimś dobrym trafem jedynym uszkodzeniem był but, w który wbił się jeden z noży do rzucania. Matka w płacz, że zabiłem jej dziecko, a dzieciak w ryk obwieszcza światu, że jeszcze żyje. Kiedy medycy ogarniali młodego, matka darła na mnie mordę, że dostanę pozew i będę płacił odszkodowanie. Jak się okazało, kurdupel miał o kilka rozmiarów za duże buty i to w pusty obszar wbił się nóż i nic mu się finalnie nie stało. Zaraz po ustaleniu i zdjęciach na wszelki wypadek matka została wyrzucona przez panów policjantów na zbity pysk, a ja mogłem kontynuować. Finalne straty. Matka, para butów pewnie maks sto złotych. Ja, nerwy w ilości kosmicznej, bębenki uszne do wymiany, stojak na broń trzysta złotych, ostrzenie stępionej przez upadek broni około cztery pięć godzin łącznie. Od tej akcji wymagam ochrony podczas pokazów. Jeśli ludzie sami lecą pod klingę, to sam ich wszystkich nie zatrzymam. Zazwyczaj jeden pan policjant wystarczy, więc nic specjalnego, ale jak mnie taki pilnuje, to już dzieciaki nie wbiegają. I dobrze, bo nie chcę mieć żadnego na sumieniu. Jeśli ty również spotkałeś matkę na swojej drodze i wiąże się z tym jakaś ciekawa historia, to koniecznie podziel się nią na dole w komentarzu, a być może i ona znajdzie się w odcinku. Dzięki i na razie.